Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj okolice Dąbrowy Górniczej, a konkretnie, no właśnie, konkretnie zmotywował mnie pewien artykuł, opis na internecie. No wiedziałem, że była tutaj dawniej osada, niezależna osada Lipówka. Powiem wam, jest po deszczach. Wszystko potężnie zalane. Do celu mam 1,5 kilometra. No muszę się jakoś przedostać na drugą stronę tej kałuży, która tam jest widoczna. No zobaczymy, co po tej osadzie zostało. No i zerknijcie na te śmieci, które tutaj się znajdują. A nie na darmo się tutaj znajdują. No bo cóż, składowane są w okolicy odpady komunalne. Ze względu na pobliskie zakłady Hutę Katowice i tak dalej. No, ten przysiółek Dąbrowy Górniczej Lipówka, no, został wysiedlony. Powiem wam, minąłem taką górę, poczułem się jak w górach naprawdę. Takie mgiełki parowały, jak w górach po deszczu. No idę taką drogą, cały czas mam przeszkody, cały czas muszę omijać kałuże. To, co teraz widać, to takie małe kałuże, ale niektóre naprawdę są konkretne. No i ponoć w tym przysiółku Dąbrowy Górniczej, bo pierw była to oddzielna miejscowość, później przysiółek Dąbrowy Górniczej, a później, tak jak powiedziałem, miejscowość wysiedlono, przestała istnieć. No i co tam zostało? No ponoć zostało coś jeszcze, no jakieś fragmenty ścian domów, piwnic i tym podobnie, no ale co zastanę na miejscu, sam nie wiem. Popatrzcie, wszędzie śmieci. Tak mówię, że góra z prawej taka malownicza, ale wystarczy popatrzeć na glebę i to jest masakra. No grunt, że jeszcze nie śmierdzi, ale przeczuwam, że i to mnie dzisiaj też czeka. Z lewej strony właśnie mijam takie hałdy tych odpadów komunalnych. Widać tam takie maszyny, taśmociągi i tym podobnie. No na razie nie śmierdzi. Coś przede mną jedzie, jakiś ciężki sprzęt.
No pewnie jedzie do tego obiektu, który wam przed chwilą pokazywałem. No minął mnie ciężki sprzęt. Taki sprzęt z łychą, potężną łychą, szczerze mówiąc. No, ładowarka. Ładowarka, ale naprawdę ogromnych rozmiarów. Jeszcze nie wiem, chyba słychać jej ryk, jak ryczy w tej okolicy. A ja do celu mam jakieś 300 metrów. No i towarzyszy mi cały czas to wzgórze po prawej stronie, niczym w górach. No może się powtarzam, ale no jest tu ładnie, za wyjątkiem no tych obiektów śmierdzących, żebym tak ujął. Dobra, zaczynam się powoli rozglądać, bo może już w tym momencie coś zacznie się gdzieś wyłaniać z tej roślinności. Wiadomo, całość pokryta została no lasem. Co ludzie postawili, przyroda po latach odbierze. Mijałem z mojej lewej strony transformatorownię. Tak to wygląda. Gdzieś w oddali, tak jakby była szczelnica, słyszę po prostu strzelanie. Nie wiem, czy wy to też słyszycie, czy kamera to oddaje. Coś to piszcie w komentarzach. Widzę tu jakiś krąg betonowy. Nie wiem, czy to już zaczęły się te klimaty, czy powiązane jest to z czymś innym. Nie wiem, co to za krąg. Tak jakby taki słup. No raczej chyba z tą osadą na pewno nic wspólnego nie ma. A według moich obliczeń osada jest no właśnie tutaj, w tym terenie. No to szukamy. I chyba długo nie będę szukał. Tak jakby pierwszy budynek był już przede mną. Ale czy to jest budynek? Zaraz się okaże. Okazuje się, że jest to ambona myśliwska. Dokładnie tutaj przede mną. No ja już myślałem, że budynek, no ale dobra, mamy ambonę. Będą i inne obiekty, mam nadzieję. No dobra, jestem na miejscu. Zarysy starych budynków, no słabo widoczne, ale są tutaj. Pomogłem sobie troszkę geoportalem. Nawet tak przechodząc z boku, no może w tym miejscu, to już bym zauważył, ale tam, no jeszcze nie do końca. Oj, tu jest lepiej. Tu jest lepiej, a może tam podejdziemy bliżej. Patrzcie, jakie stare drzewo. To drzewo by nam opowiedziało pewnie historię mieszkańców, którzy tutaj dawniej po prostu egzystowali.
Czuć lisem, ale się nie dziwię. Lisy są wszędzie. Tu mamy tak jakby zejście do piwnicy, no ale trochę zarośnięte, niebezpieczne. No, mury tego domu. Widać, że główny budulec to był kamień, jak można tutaj zaobserwować. Stare wiadro jeszcze się tutaj zachowało, pewnie po tych mieszkańcach, którzy tutaj byli. To był kolejny budynek, ale ten mieszkalny, konkretny, najprawdopodobniej stał tutaj, tu. No, moje takie tylko przypuszczenia. O, mamy coś kolejnego. Może to była obok stodoła. Dobra. Tutaj mamy już trochę nowocześniej. Coś z pustaka. Czyli budowla, która powstała o wiele, wiele później od tej, którą wam przed chwilą tam pokazywałem. No dobra, idziemy, szukamy, oglądamy. Coś trafię znowu konkretnego. Patrzcie, jakie stare drzewa. Te drzewa też by nam historii sporo powiedziały. No to załączę kamerę i będziemy wszyscy to oglądać. Z lewej ta górka, którą tu widzicie, kolejny z budynków. A idę sobie taką drogą. Namierzyłem już, że tych budynków zgrupowanych jest trochę więcej, ale po tamtej stronie, czyli będę musiał się przebić w miarę możliwości przez te chaszcze, bo zrobiły się tu niesamowite chaszcze. Oj, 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 oj. Patrzcie, co namierzyłem. Krzyż. Mamy tutaj, tak jakby powiedzieć, na rozdrożu krzyż. Podejdziemy bliżej. I ktoś jeszcze tym krzyżem się opiekuje, a świadectwem tym no, są te znicze. Krzyż też był malowany. Zobaczmy, 1970 rok, czyli w tym roku ten krzyż powstał. To taka ciekawostka. Zaraz, ale o co tam chodzi? Tam są znicze, jest jakaś drabinka. Przejdę na drugą stronę. Chyba że te osoby, które odwiedzają, patrzcie, następne ruiny domów, te osoby, które odwiedzają to miejsce i opiekują się tym krzyżem. A no tak.
Mają tu swoją, tak jakby powiedzieć, bazę. No nie będę tego komentował. Oto ten krzyż. Pozytywne myśli. Oczywiście. Lecimy, lecimy dalej. Lecimy dalej, bo sporo jeszcze przede mną do roboty w tym terenie. Ogrodzenie betonowe. Ale ciekawostka, powiem wam. Nie wiem, czy to dobrze widzicie. W zbrojenie został wpuszczony łańcuch od rowera. Tak jakby niektóre drzewa były tu owocowe, ale już je tutaj mocno trafiło. Tam się coś świeci. Nie wiem, co to jest, ale później tam spróbuję podejść, obejrzeć. Na razie patrzymy na to, co jest przede mną. Namierzyłem taki dekiel, ale nie wiem, z czym to się je. O, a tu taka dziura przede mną. No, już wiem, z czym się to je. Byłe szambo najprawdopodobniej. Ktoś ściągnął ten dekiel. Ktoś chodził zwiedzać te okolice po mnie. No to niech uważa na to miejsce, żeby tam po prostu nie wpaść. To, co tam rzuciło mi się w oczy, to pomarańczowa plastikowa skrzynka. Zobaczcie, jak tutaj mech zadomowił się na tych fragmentach. Jeszcze raz przejdziemy. Zobaczmy na to, bo nie daje mi to też spokoju. Dach betonowy, ale prymitywnie wykonany na fundamentach kamiennych. Dobra, idę dalej. Nie będę kręcił monotonii. Tutaj taka ciekawostka, bo po całej długości był taki rów. Rów, który, już wam to pokażę. Rów, który był omurowany. Nie wiem, czy płynęła tędy jakaś kiedyś woda, czy coś w tym stylu. I taka melioracja, albo jakaś rzeczka, której już nie ma. Dobra. Całkiem interesująco to wygląda. Ale to jest kawałek stropu. Oj, nie do końca. I podpiwniczenia. No niestety, no nie mam zmiennego ubrania. Bym się tam chętnie wczołgał do tej piwnicy. No ale dzisiaj jest to no niemożliwe. Dobra, ruszamy dalej. Warto zapamiętać to miejsce. Pewnie się tu jeszcze kiedyś wybiorę. Teraz mamy zimę. Bardzo dobra pora roku na właśnie zwiedzanie tego typu okolic.
No bo wyobraźcie sobie latem albo późną wiosną, co tutaj jest, jak ten teren wygląda. No wręcz jest wtedy niedostępny. Mijam kolejne ruiny domu. No jeszcze do tego takie śmietnisko. No dom pokaźnych rozmiarów tutaj był, z tego co widać ktoś wyrzucił świetlówki. Popatrzcie na jego bryłę. Naprawdę ogromna. No tak jakby dom wielorodzinny na tamte czasy. Przejdziemy obok, bo też jest jakiś zarys budowli. Nie wiem co tu było, ale takie coś okrągłe w glebie. Taka rura, może jakaś studnia. Drzewo owocowe przy tej budowli. Nam tu ładnie się pokazuje. Też jakaś dziurka. Widać, że też było jakieś podpiwniczenie, no bo obok był kolejny budynek, ale już zrobiony nie tylko z kamienia, ale i z cegły. Kolejne ruiny domu. Jeszcze raz zagłębiam się trochę dalej. Powiem wam, przed chwilą teren był bardzo mocno zryty. No dziki tu urzędują. O, w pobliskiej osadzie zachował się tu jeszcze tynk, która też tutaj była i ze względu na powstanie Huty Katowice jest film na moim kanale, możecie zerknąć. No tam spotkałem właśnie dziki i to ładne całe statko. Taki budyneczek, a tu chyba mamy jakąś piwnicę, a raczej na pewno. Już podchodzę bliżej. Oglądamy, jakaś blacha. Jak wygląda ta piwnica? Czy tu ktoś nie mieszka czasami? Nie. Powiem wam, ciekawa sprawa. Pewnie po drabinie tutaj schodzono, trzymano tutaj żywność. Na to wszystko wskazuje. Zachował się jeszcze zawias, były drzwiczki. Czyli taka ziemianka na żywność. No pokaźne mury, które okalają całą tą byłą parcelę. Kolejny z murów. Naprawdę powiem wam, no przebywając w tym terenie w nocy, no człowiek by dziwnie pewnie reagował. Stare drzewa, chaszcze, wszędzie ruiny. Ktoś zgubił jakąś starą latarkę, ale to jest chyba relikt z tamtych lat. Zaraz zobaczymy.
No oczywiście, tym to już nie zaświecimy, ale dawniej takie sprzęty, no to był standard. Taki murek wykonany z białej cegły, zaprawa wapienna. Tutaj mamy leszczynę, potężną, starą leszczynę. No nie wiadomo, czy jeszcze owoce daje, czy nie. Ale zerknijcie na to, te budowle. Czym idę bliżej zakładu przemysłowego, czynnego właśnie, który jest tam przede mną, tym te ruiny są no coraz to większe. Wychodzi za moimi plecami słońce. Bardzo dobrze, bo przed chwilą zaczynało pokrapywać. Oj, tu naprawdę jest konkretna ruina, konkretne miejsce. No ciekawe, czy jest jakieś podpiwniczenie. No jedno znalazłem. Jedno znalazłem. Tu jest taka dziura. Może było podpiwniczenie, ale no wszystko się zapadło. Tam też coś było, ale widzę, że też się zapadło. Jeszcze jest coś tam przy drodze. Kolejna dziura przy takim starym drzewie owocowym. No powiem wam, jakby tu wpaść. No jest tu około 2 metrów. No może 2,5. Ciężko by było się wydostać po tym właśnie mchu. Kask. Stary kask. Dobra, a my lecimy dalej. Zobaczymy, co jeszcze uda nam się tutaj namierzyć. Kolejne podpiwniczenie. Oczywiście zapadnięte. Powiem wam, mamy jeszcze zimę, ale słychać już ptaki, jakby chciały mieć już wiosnę. No już niedługo. Też już po prostu mam tej dziwnej zimy dosyć, bo ani to zima, ani to wiosna. Dobra. Relikty domów są po prostu tutaj wszędzie. No, do wyboru, do koloru, jakby można było powiedzieć. Nie ma z tym żadnego problemu. Jeszcze namierzyłem na geoportalu dużą budowlę, ale jak ona jest duża, to za chwilę tam pójdę i wam to pokażę.
Wstrzeliłem się w taką drogę, nawet niespodziewanie, no tak, nie patrzałem na drogi, na mapie, tylko na budowle, które w tej okolicy są. Patrzę na ten głaz, ale jest to coś z Huty Katowice, jakiś odlew. Pomyślałem, że wapień, jakiś skamieniałości, ale no, jednak nie. Buszowałem przed chwilą po tej okolicy. Tamta cała seria ruin domów. A mój obiekt, do którego teraz podążam, znajduje się gdzieś po lewej stronie, tam na tej górce. No, jestem prawie na szczycie górki. Ową budowlę już widzę, już podchodzę bliżej. Czy faktycznie to, co pokazuje geoportal, że jest to potężne? Ale zobaczymy. Z satelity wygląda to zupełnie inaczej, a inaczej w terenie. No, widzę jakąś dziurę w ziemi, ale to jest wykopane sztucznie ludzką ręką. Nie wiadomo po co i dlaczego. Czegoś tutaj ktoś poszukiwał. Tutaj widać, była piwnica. Jest niesamowicie ślisko, cały czas mi buty ujeżdżają. Przeleciał jakiś ptak, fajnie śpiewając. Takie ala podpiwniczenie domu. Zachowało się okno, a właściwie powiem wam, czy to był dom mieszkalny? No właśnie teraz to się można zdrowo zastanowić, czy on był mieszkalny, czy to jest okno, czy to są drzwi, a jego poziom po prostu z tamtych czasów jest około metr niżej. Ogrodzenie drewniane. Dobra, przebijamy się, zobaczymy. No powiem wam, bryła wyglądała na ogromną, ale taką ogromną nie jest. Ale za to no ciekawie to wszystko wygląda. I to stare ogrodzenie wykonane z drewna. Dobra, muszę wyłączyć kamerę, bo mam takie niespodzianki pod nogami, nie chcę zaliczyć tutaj gleby. No wszystko na to wskazuje, że konkrety już zaliczyłem, powiem wam. Ale tak jak na początku filmu wspomniałem, że jeszcze są budowle, które muszę odwiedzić. No i właśnie idę w to miejsce, tam gdzie była ta ambona, bo w okolicach tej ambony, no tam są jakieś ruiny, ale jakie? Zobaczymy.
Tak, idę i idę i powiem wam, przechodziłem w tym miejscu, pokazywałem wam te ruiny, a nie zauważyłem tego, no skupiłem się na czymś innym, o, wpadłem w jakąś dziurę. A mamy kolejne podpiwniczenie przy samej drodze. No jak to dużo nie trzeba, żeby po prostu przeoczyć. Patrzcie, patrzcie. Patrzyłem typowo w to miejsce, tutaj, w to miejsce. A tu obok, proszę, taka niespodzianka. Dobra, do rozwidlenia mam jakieś 200 metrów, może nawet niecałe. No i będę w okolicach ambony. No i znowu szłem tą drogą. Powiem wam, i znowu minąłem. Pewnie pamiętacie również, jak pokazywałem wam ten kopiec, tylko z tamtej strony i przeszedłem obok, poszłem dalej. Nowy kopiec. No właśnie, to ziemianka. Dobra, no wejdziemy tam. Nawet i mamy schody, które schodzą tu na dół. Tutaj ciemność, ale za chwilę odpalimy latarkę i zobaczymy, co tam jest. No dobra, światło odpalone. Popatrzcie na to, kurczę, ale numer. Stara ziemianka, ale to wielka ziemianka. Powiem wam, dziwnie to wygląda. Jakby to miała być po prostu podziemna kapliczka. No popatrzcie na tą wnękę tam. No, piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. A może to była półka? No ale patrząc stąd, no przypomina to po prostu podziemną kapliczkę. No, to tylko moja taka teza. No dobra, ambonę zostawiłem tam, a owe budynki już zaczynają mi się pokazywać właśnie z tej strony. To jest ta część, o której wspomniałem, że muszę ją jeszcze odwiedzić. Ale muszę tu podejść, bo jest tu znowu takie koryto, które było tam, tylko tam to było roztrzaskane bardzo mocno. No i głębokie, ale nie, to jest zupełnie co innego. Owocowe drzewo. To jest zupełnie co innego. To nie jest takie koryto, jednak tamtędy musiała płynąć jakaś woda. Ale stare drzewo. No po prostu ogień. Takie bajery. Piszcie w komentarzach, jeżeli wiecie, do czego to po prostu mogło służyć. No takie słupy betonowe, też taka niespodzianka. Tutaj mamy krzew agrestu, jeden, drugi. Kolejne słupy betonowe. Ciekawe. Tu też dom wykonany z czego tylko popadnie. Jak najtańszą metodą na owe czasy.
Dobra, zobaczymy, co jeszcze przede mną w tej okolicy. Zbliżam się do kolejnego budynku, który jest tutaj przede mną. Popatrzcie, stary kocioł, taki ocynkowany, leży tam na glebie. Stare garki, czajnik. No, leciwe to wszystko. Tu też jakiś stary kociołek. Dobrze zachowała się jeszcze rączka. A tu, no właśnie, następny z budynków ma takie okienko. No nie ma podpiwniczenia, ale też jest taka solidna dziura na dole. Zaraz obejdziemy i zobaczymy następne garki i inne bajery. Tu takie zapadlisko. Widać, że też była pewnie ziemianka. Oj, strasznie to zarosło. Choćbym chciał więcej czegoś pooglądać, no to w takich chaszczach no raczej ciężko. No i to by było na tyle z tej Lipówki, a właściwie z tego, co po niej zostało w okolicach Dąbrowy Górniczej. No kiedyś tętniło tutaj życie, a obecnie, no sami żeście widzieli. No ja już zmywam się stąd. Kończę materiał na dziś. No jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam na moje archiwa na kanale, do subskrybowania mojego kanału, na grupę Eksplorator Polski Mar na Facebooku. No to cóż mi zostało powiedzieć? Do następnego odcinka.